Mordy na nowym odcinku. Można powiedzieć ze Fortnite'a. No idź pan. <coughs> I dzisiaj będzie super zabawa, więc ja zapraszam na odcinek. O, zapraszam na odcineczek. Dobra, to my zaczęliśmy tę grę. Oczywiście. Tu mamy różne domy, a my szukamy tego. Domu szukamy. Tam, gdzie jest ten dom, czy jakaś tam wieża, tam idziemy. Kurczę, o, co jest? O kur... Ej, szybko, bo ja muszę zebrać tą asteroidę i tu wejść. Okej. Szybciej. Mordo, dasz radę. Ale pośpiesz się, okej? Dobra. <clears throat> Mordy, to będzie dzisiaj śmieszny odcinek, więc ja was zapraszam. O, jest paruwa. Dobra. Musimy zacząć ten... O nie, ktoś tu do mnie idzie. Ja się cykam. Odij parówę. Szybko, szybko, szybko. Okej. Okay. Gadamy. Okej. Idziemy, mordy, na górę, bo tu może być jetpack. O, tu nic nie ma. Aha. Mogło być, ale nie było. Spoko. Rozumiem to. Widzę, że ktoś tam był, ale nie. Idziemy tam. Z asteroida, ale my. Kurde, na chwilę obecną nie pójdziemy. Albo pójdziemy, ale zginiemy. Kurde, a pod schodami nic nie ma. No nie, wszystko zebrali. Chociaż nie wiem. Nie, nie zabrali wszystkiego, bo ja wiem, gdzie trzymają. Dajesz mordy na solówę. Poczekasz? Spieprzaj. Tutaj. Kurde! Spoko. Rozumiem. Ok. Mordy, to ja jestem taki nubeczek, bo ja dopiero zaczynam. O kurde, zaraz jakaś reklama.
Jesteśmy po krótkiej przerwie. Teraz właśnie wyrzucam odcinek z Sims World. Czy jak to tam było? No ale my ogólnie zaczynamy tą gierkę, bo widzę, że się dobrze już zaczyna, ale no jeszcze najpierw zerkniemy na mapę, gdzie może... O jest, ktoś mnie zaprasza, na szczęście Polak. Gdzie możemy się telepierdnąć, bo mi chodzi o... No tak, każdy ze mną robi sobie to dobrze. Tu jak się telepierdnąć. Albo ja z kimś zrobię sobie. Chyba nie mogę. Dobra. Zaczynamy mordy. Ej, dzisiaj gramy w jedną grę, widzowie, więc... Chodzi o w tej grze, że dwóch robi ze mną soja. Nie wytłumaczyłem wam. A reszta się rzuca i ja zginę, to biała drużyna wygrywa. A jak my ich zabijemy, to wtedy oni wygrywają. Czas start! Szybko, szybko, szybko. Tu jest nasz, ale on idzie do domu. Tego kurde, ja chciałem iść do tego domu, no. Kurde. O, jest tam dom! Biegnę. Leć. Szybko, szybko. Otwórz drzwi i zamknij się. Nie zostawiam otwarte. Nie bier tego. Bier to. Kurde, zaraz to wezmę. O, jest. Bier to. To też. No i szybko, otwórz te... Nie no, pójdziemy na łatwiznę, dobra. Ja już mam tę broń, spoko. Ksywry. Dawaj te naboje, ty chamie jeden. Nie, no dobra, ja tu byłem chamem, ale... Dobra, ej, stój mordo. Bo ja nie mogę zginąć. Aha, w tym rzecz. Musimy iść razem. Szukajmy asteroid. Plus. Dobra. Chodź, chodź. Lecimy. Okej. O co chodzi? A teraz? Ej, dobra, mniejsza ludzie. Walić to chodź. Do tego domu. Leć, leć. Chyba ktoś tu jest. Ktoś tu był. O nie, drzwi nie ma.
Ej, leć, mordo. Jest tam, ale nasz, idziemy tam. Dawaj, mordo. Szybko, szybko, szybko. Mordo, no to. To dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie drugą część, to powiedzcie cześć i pa!